Szanowni zebrani, drodzy przyjaciele, już dawno w Warszawie święto pierwszego maja nie było tak wiele dzielnych Polek i Polaków. Witamy Was wszystkich serdecznie. Nie było tak dawno, bo dawno już sytuacja nie była tak zła i dawno już lewica w Polsce nie była tak silna. Dziś jest nas piętnaście tysięcy. Za rok będzie pięćdziesiąt, a za trzy lata miliony, miliony głosów w urnach wyborczych. Zaczniemy zmieniać Polskę, aby praca nie była przywilejem, aby leki ratujące życie nie były luksusem, a wzrost gospodarczy był w portfelach obywateli, a nie tylko na korytarzach Ministerstwa Finansów. Dziś kolor zielony nie jest nadzieją. Dziś nadzieją jest kolor czerwony. Dziś Polacy nie pytają już tylko, jak żyć. Pytają, jak dożyć, jak dożyć do emerytury. Dziś Polacy nie są sytym i zadowolonym społeczeństwem. Jest wiele obaw i lęków. I tylko lewica może te lęki rozproszyć i budować społeczeństwo, gdzie jest, gdzie są równe szanse w młodości i dobre, godne życie w starości.
Dziś niedaleko stąd, w sali kongresowej spotykają się kapitaliści, aby radzić nad korektą kapitalizmu. My wiemy, że tego rodzaju zmiany zawsze prowadzą do pogorszenia sytuacji ludzi pracy, ale mamy dla nich propozycję. Trzecią stawkę podatkową, pięćdziesiąt procent dla najbogatszych. Mamy rynkową społeczeństwo, mamy rynkową gospodarkę, ale nie chcemy rynkowego społeczeństwa. Człowiek to nie mechanizm, to nie towar i społeczeństwo to nie wielki hipermarket, gdzie wszystko jest tylko kwestią ceny. Nie ma na to zgody. Stoimy po stronie wszystkich, których prawicowe rządy wykluczają z powodu płci, z powodu ich seksualności, z powodu miejsca urodzenia, z powodów światopoglądowych i każdych innych. Wy wszyscy nasi rodacy, którzy czujecie się źle w, naszym ojczyź- w naszej ojczyźnie, macie swoich obrońców, to my, Lewica, jesteśmy z wami i będziemy z wami. Szanowni zebrani, wbrew prawicowym oczekiwaniom, Lewica jest prężna, silna, twórcza. Lewica była, jest i będzie, póki my żyjemy. Niech się święci pierwszego maja!
O, za... O zabranie głosu proszę koleżankę Dominikę.